Wrzesień i październik tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku zmieniły Szwajcarię. Jesień, poprzedzona suchym i ciepłym latem, przyszła nagle, z gwałtownymi burzami i silnymi ulewami i rozpoczęła jedną z najtragiczniejszych powodzi, jaka nawiedziła ten kraj. Rzeki płynęły pełne drewna z połamanych mostów, resztek chat i mebli, a ludzie masowo uciekali z domów, ewakuując się w bezpieczniejsze miejsca i nierzadko tracąc dorobek całego życia.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Witam się z Wami dzisiaj z przepięknego Magadino, które znajduje się nad jeziorem Maggiore w Szwajcarii, a dokładnie w południowym kantonie Ticino. Zabrałam Was dzisiaj tutaj nie bez powodu, bo jest to jedno z miejsc, które najbardziej ucierpiało podczas wielkiej powodzi pod koniec dziewiętnastego wieku, która miała miejsce właśnie w Szwajcarii. Ta katastrofalna powódź nie dotknęła jedynie Ticino, dotknęła wielu innych kantonów Szwajcarii. Wallis, Graubünden, Uri czy Sankt Gallen. Ja wybrałam się dzisiaj tutaj, bo chciałam przy okazji pokazać Wam te okolice, które jak wiecie z moich filmów, jeżeli je wcześniej oglądaliście, uważam za jedne z najpiękniejszych w Szwajcarii. No i będę też mogła wybrać się właśnie tym jeziorem, jeziorem Maggiore, w krótki rejs, bo planuję dzisiaj stąd popłynąć do Locarno. Jak widzicie, Magadino znajduje się na wysokości sto dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza, także całkiem nisko. I mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo obok są jakieś remonty. I traktor pojechał. W każdym razie jest to całkiem dużo tras wędrówkowych, także jeżeli macie więcej czasu niż ja dzisiaj, to jak najbardziej mogę Wam te trasy polecić, bo ja już w Ticino troszeczkę szlaków mam za sobą. Jest szlak do mojej ukochanej Bellinzony, cztery godziny dziesięć minut. Tutaj jak widzicie jakieś inne szlaki, tutaj mam zaznaczone, w którą stronę na statek, także zaraz się tam udam. Ale jeszcze dodam taką ciekawostkę. To jest już tak bliziutko Włoch, że jedzie stąd do włoskiego Luino na przykład autobus. Także możecie przyjechać tutaj albo możecie po prostu przy okazji pobytu we Włoszech odwiedzić również te okolice i na przykład przyjechać sobie do Magadino, popłynąć do Locarno, no a przenocować we Włoszech, żeby było troszeczkę taniej. Także bardzo fajna opcja.
Z informacji, które udało mi się znaleźć w internecie, wynika, że była to powódź, która wpłynęła na całą Szwajcarię i na to, jak ten kraj wygląda teraz. Bo zmieniło się wtedy bardzo dużo przepisów dotyczących właśnie powodzi, a w zasadzie zapobieganiu tym powodziom w tym kraju. W związku z tym Szwajcaria teraz jest do tego lepiej przygotowana. A powodzie zdarzają się nadal i powodzie zdarzają się również tutaj nad jeziorem Maggiore, nawet w dwa tysiące dwudziestym jesienią. Także nadal zdarza się, że to jezioro wylewa, ale po prostu w tym momencie, no, że tak powiem, kraj jest do tego dużo lepiej przygotowany i w ogóle tutaj te miasteczka, które się nad tym jeziorem znajdują.
Wspomnienia tych tragicznych wydarzeń można przeczytać dziś w wielu publikacjach. Jednym z nich jest historia niezwykle odważnej kobiety z Widnau, która wyrwała frontowe drzwi z zawiasów i dryfując na nich wzdłuż domu, dopłynęła do salonu, z którego uratowała swoje pięcioletnie dziecko.
Powódź z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku przysporzyła mnóstwo strat. Mówi się, że straty oszacowano na około czterdzieści milionów franków wtedy, co dzisiaj moglibyśmy przeliczyć na około miliard. Także bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale tak naprawdę nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że zginęło wtedy pięćdziesiąt jeden osób. Mnóstwo osób zostało rannych, także y, ludzie stracili życie, ale też y, inni nauczyli się, jak sobie z tymi powodziami radzić, więc y, zdecydowanie można powiedzieć, że na tej katastrofie Szwajcaria y, nauczyła się czegoś nowego i dzięki temu w tym momencie możemy czuć się tutaj po prostu bezpieczniej.
Prego, buongiorno.
Buongiorno.
Grazie mille.
Ren płynął przez wsie przez sześć tygodni. czwartego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku jezioro Maggiore osiągnęło najwyższy kiedykolwiek zmierzony poziom, mianowicie sto dziewięćdziesiąt dziewięć metrów i dziewięćdziesiąt osiem centymetrów nad poziomem morza. Opanowanie sytuacji było bardzo trudne i wymagało ciężkiej pracy, ale dało też dużo doświadczeń, które pomogły w usprawnieniu działań przeciwpowodziowych w przyszłości.
Szwajcarzy zgodnie z zasadą jeden za wszystkich, wszyscy za jednego szybko zorganizowali pomoc. Zebrali pieniądze oraz żywność, która pomogła przetrwać ten trudny czas. Mówi się, że ta powódź znacznie wzmocniła tożsamość narodową Szwajcarów.
Słuchajcie, coś się zaczyna dziać, bo turyści są. Zobaczcie, ile ludzi tutaj zwiedza dzisiaj Locarno. Także ja nie zapeszam, mam nadzieję, że jak najszybciej Szwajcaria się otworzy i wy też będziecie mogli do mnie przyjechać, żebym mogła pokazać wam Szwajcarię osobiście. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na Facebooka, na stronę RAJZA, Polska Przewodniczka w Szwajcarii. Jak wymyśliłam sobie tą serię, to bardzo chciałam, żeby ona była taka trochę niezobowiązująca. Żebyście wy mogli dowiedzieć się czegoś o tych katastrofach w Szwajcarii, ale też przy okazji poznać nowe miejsca, które być może będziecie kiedyś chcieli odwiedzić. Dlatego też yy, opowiadam wam o tym, co tutaj się wydarzyło, ale też pokazuję takie normalne rzeczy, pokazuję, jak tutaj te okolice wyglądają dzisiaj. Ale jeżeli temat was bardziej interesuje, to zachęcam do zajrzenia zawsze pod każdym moim filmem w linki, które są w opisie pod tym filmem. No i dzisiaj zostawiam wam tam linki do artykułów na temat tej katastrofy, która wydarzyła się właśnie w tych okolicach, między innymi w tych okolicach. Ale zostawiam wam również link do filmu. Film jest w języku niemieckim, ale myślę, że nawet jeżeli nie znacie języka niemieckiego, to fajnie sobie do tego filmu zajrzeć, bo jest tam dużo zdjęć, dużo jest bardzo wyjaśnione i nawet wydaje mi się, że jeżeli nie będziecie rozumieć, to te zdjęcia chociaż będziecie mogli zobaczyć więcej um, niż ja mogę wam pokazać, ponieważ wiecie, prawa autorskie i tak dalej. Także linki są w opisie. I zachęcam, żebyście pod każdym filmem tam zaglądali, bo ja bardzo często zostawiam wam linki do ciekawych rzeczy. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że film się wam podobał i był dla was interesujący. A ja już uciekam, żegnam się z wami i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!